Która, który w okrągłym stole...
Głupi jesteś, dziecko, mleko masz pod nosem, nie wiesz, co ty mówisz w ogóle.
Dlaczego mu nie wolno tego robić, a tam?
Wolno mu,
Przecież wolno mu to mówić, prawda?
tak, mamy wolność, każdy może gadać bzdury tak jak ten młodzieniec.
Super, no i świetnie.
To dlaczego pan...
Samo wolno krzyczeć jak
Proszę mi nie robić zdjęć, nie życzę sobie.
Albo jest wolny kraj, możemy robić zdjęcia.
Ja rozumiem.
Róbcie, róbcie! Proszę, oto! Oto jest koszulka, którą nosiłem przez cały czas, kiedy rządziło P O na spółę z P S L-em. Jest trochę wytarta.
A majtki, masz majtki?
Mam, mam! Nie pokażę! Wiecie dlaczego? Bo majtki to wy pokazujecie. Teraz wypinacie się dupą do narodu. Hańba wam! Hańba! Chwała Wielkiej Polsce! Hołotę! Sytuacja opanowana.
Proszę panią, przyszedłem, bo jestem młodym człowiekiem, który chce pokazać swój sprzeciw, bo to, co się stało czwartego czerwca przy okrągłym stole dwadzieścia sześć siedem lat temu, no pokazuje, że wtedy o, tamtejsze elity polityczne po prostu zgadały się z komunistami i dzisiaj ci komuniści, którzy mordowali, którzy zamykali takich ludzi jak żołnierze wyklęci, pobierają kilka tysięcy złotych emerytury i nic im się nie dzieje, nie wyciągnęli żadnych konsekwencji. Oni są bezpieczni, żyją w naszym kraju i jeszcze rządzą często naszym, w parlamencie. No to jest skandal. I my przyszliśmy tutaj demonstrować to, demonstrować swój sprzeciw, żeby w pewien sposób walczyć. No, co mamy zrobić? Dzięki. Dzisiaj mówi się, że demokracja jest łamana, a przez poprzednie lata nie były łamane prawa człowieka? Nie, nie
Protestować może każdy, nie tylko Komitet Obrony Demokracji.
Reprezentujecie jakąś konkretną...
Nie, nie reprezentujemy, przyszliśmy tutaj prywatnie.
Z Krakowa jesteście?
Tak, z Krakowa.
Dzięki. A ile macie lat? Jesteście pełnoletni?
Nie, jeszcze, kolega, to ja jeszcze nie, w tym roku skończę osiemnaście.
Dobra, dzięki serdeczne.
Dziękujemy.